No ja mówię, jak ktoś się zna na dofinansowaniach unijnych albo jakichś rządowych czy coś i wie, gdzie trzeba się zgłosić i co napisać i to zrobi za mnie, to możemy coś takiego zrobić i podzielić się tak zwanym zyskiem, nie? Ale to trzeba się w temacie i się znać. Dobra, jakie dymy tutaj. Walka. On gra Ignite'a? Nie, to mnie nie zabije. Rzucasz tego spela? Rzuć czymś. Ładną tarczę Malzahar Talib. Bo na gościu jest mega low, nie? Lee Sin, your time to shine. Czekam, czy jak będzie chciał grać jakiś T. Chyba ten creep się obił, więc. Nie, w sumie no, bez kitu, zajebista jest ta tarcza. Normalnie, ty? First Blood? Silence teraz? Żeby nie mógł w żaden sposób uciec? No i dobra. Ziomek mi oddał double buffa, ale zajebiście. No i dobra. I teraz cofka. I mam 1200 golda! Ale zajebiście będzie. Bo jak mam 1200 golda, to znaczy, że mam tego, Lost Chaptera, nie? To jest huge. Zajebiście tą Janą zagrał. Taki roaming kozacki. Ej, Olek Pindolek w moim teamie jest, ty, to Kafejkas. Ja grałem z Kafejkasem kiedyś dużo. Graliśmy w różnych drużynkach, różne turniejki. To teraz dopiero zauważyłem. Siema, Olek! Kurwa, nie potrafię pisać. Bum, bum.
Dobra, w porządku. Teraz rozpuszczujemy sobie wave'a za wave'em, okej. Tego trochę obijemy, bo mam dobry pod na to. Teraz tutaj rzucamy najpierw E, teraz W. I powoli, powoli przejście. Wszystkie obijamy. No nie przeskoczę, więc od razu zarzucę. I boom. I to ustawimy na jedynkę i w razie czego jakby gościu podszedł, to na combo go zabijam. Dobra, że trzeba. Dawaj. I uważaj na to. Siema, Tweku. Dobra, zajebiście. Mamy Fitz na bocie. Yeah, do. Bo teraz czekamy, aż Kanon będzie tankował. Kanon tankuje, więc odpalam W. I moje gówniaki biją tower. No i w ten sposób mogę wziąć sobie plate'a. W szóstej minucie, nie? Uspokoić teammateów? Teammateów nie uspokoisz, nie? Po prostu ich zmutuj, jak cię wkurwiają. Dobra, tylko lekko obijemy. Dobra, znowu lekko obity. Tego Q. Nic mnie nie zaskoczyło, bo matura z Lewusem nie ma żadnych kosztów. Te koszty są takie typu: ma, dajemy pieniądze dobrym chłopakom, nie? A za dobrą robotę tak zwaną. Nie ma ich za dużo, ale coś tam się znajdzie, nie? <laughs> Albo sobie kupię na przykład baner w tramwaju. Dobra, on to dostanie tu. Teraz AW. Pyk. Wave się przepuszuje, ja se stoję z tyłu. Vi tu gdzieś może być, więc ja tak trochę muszę to respektować. Dobra, Vi jest na topie. Gościu ma tu jakiś dym i będzie też ziomek tu szedł. Ja w ogóle mógłbym się też cofnąć i kupić sobie Blackfire Torcha. Siup. Dobra. Okej, gościu wyerkował, więc teraz jest bez erki na Ahri, więc nie będzie miał jak się tu bić. Tu damy warda, jakby chciał jeszcze coś grać. Dobra, teraz tak. I to jereczka. Zabity, mimo że ten mi przerwał charmem, no to nic to nie dało mu. No i zajebiście. Gościu uratowany i jeszcze 2 kile, czerwiaki całe nasze. No tak można żyć. Dobra, i teraz ja po prostu cofnę. Zagram Blackfire Torcha. Buty sobie kupię, ale te... Idealny recall. No jestem tak potężny. Dziewiąta minuta, buty plus Blackfire Torch. Czy RK Malzahara ma taki sam zasięg co E? Nie, RK jest trochę większy zasięg ma, nie? Patrz. To jest R, a to jest E.
Nie, kupuję Malignansa. Malignans to jest scam na Malzaharze, bo jakby nie grasz pod to, żeby zerki tam zabijać ludzi, tylko no chcesz grać tak, wiesz, taki dłuższe fighty, nie? To jest E się pali, gramy tego typu. Więc no Blackfire Torch jest lepszy, plus ci daje więcej CDR-a, no i ogólnie, potem ci apeki jeszcze daje, jak jest fight, a wszystkich tam co chwilę obijasz. Więc no Blackfire Torch wydaje mi się, że jest lepszy. A to, żebyśmy mieli trochę cooldownu na RC mniejszego, albo byśmy więcej z niej bili, to bez znaczenia. No wiadomo, że fajnie się kombuje z tym, no, że ziomek stoi w tej plamie. No ale jest jak jest, nie? Ja po prostu zagrać to i potem kupić drugą maskę i ziomki się na E palą. I na W, i na coś. Dobra, teraz mogę stać do przodu nad nim. Po prostu. Boże, wave za wave'em. Ważne, żeby teraz obiektywy z tego brać. I żeby się nie wyjebać, bo jednak jest na mnie lekki shutdown. No jak go zerkować. Q mi dorzucisz? No i spoko. No ja chyba tu nie przeżyję. O, trochę za głęboko poleciałem. Nie, powinienem po prostu tędy uciec. Głupio. Głupio zagrałem. Nie będę ukrywał. Dobra, tak i tak. Kojarzę Coatless? Kojarzę. Jak nie można stakować masek? A, w sensie chodzi ci o to, że tych masek nie mogę kupić trzech. No dobra, to nie można, ale ja gram Blackfire Torch, potem gram maskę tą i tą, nie? No najpierw Liandry. Potem może Rylai'a zagram. No chyba, żeby nie trzeba Magic penetracji, to zagram tego Bloodletter's Curse'a ewentualnie. Zobaczymy, nie? To czas pokaże. Wydaje mi się, że pierwsze. Dobra, może w tej grze w sumie może mógłbym Rylai'a kupić. I chyba kupię Rylai'a na drugi item. Bo jednak te kapeki z Rylai'em mi się tu przydadzą, jesteśmy mega do przodu. Damage'a aż tak nie potrzebuję z tej maski, więc może tak zagramy. No RY. Oj, gościu, trochę przesadziłeś. Ale kurwa, szybki jest. Mogę tu podejść. Dobra. Rzucam E. Możemy ukradnę jakiegoś creepa. W sumie jest 0-2 na tym topie, no ale w CS-ach jest do przodu. Uważaj tu, no, nie ma mida. Jest bardzo duża szansa, że ziomek jest pod topem. Jeszcze jest teraz 13 minuta. Więc trzeba tutaj na pewno wziąć sobie tego plate'a jednego. Dobra, oni zabili wszystkich, ten zabija na topie najprawdopodobniej. Nice. Trochę chujowo zagrałem, bo on mi Voidlingi zabrał. Się zabił z Q.
No ale i tak umiera, hehe. Dobra, jakoś został ograny. Jako tako. Waj nie żyje jeszcze. Jestem w stanie wziąć sobie tu plate'a. Wezmę teraz kolejnego wave'a. Ile kosztuje cały relay? 2200. Więc od biedy. No dobra, no mogę tu zgridować i tower próbować wziąć. Może się uda. Z tymi gówniakami. Dobra, rzucam kolejne gówniaki, powinno się wziąć. Dobra, zajebiście. Mam. Więc mogę relaya kupić. Wydaje mi się, że relay na drugi spoko tutaj. Czy za custom skiny w LoLu jest ban, czy nie? No, oficjalna odpowiedź jest tak, że jest ban. Nieoficjalna, że chyba nie. Nie wiem, czy ktoś dostał, no ale ja nie używam. Jakie trzy maski? No trzy maski. Bloodletter's Curse, Liandry i Blackfire Torch. To pewnie kolega ma na myśli, mówiąc trzy maski. Dobra, teraz bardziej do przodu. Kolejny wave znowu wzięty. 10 creepów na minutę to jest życie. Dobra, oni coś tam grają. No jak tego podejdę ewentualnie jako tak zwane plecy, coverage. Dobra, ja teraz AW. Niech się wszystko weźmie. I oni biorą Heralda, ja po prostu będę stał i brał te wave'y i tak może ewentualnie coś tam coverował. Dobra, Olek się wywalił, unlucky. Zabiorę tu kolejnego wave'a zara. Drake jest zaraz, on po prostu bierzemy wszystkie obiektywy, wszystkie wave'y. Tak zajebiste, nie? Dobra, więc zaraz bierzemy Drake'a. Siu. To się weźmie. Ja teraz idę wziąć bot wave'a. Tam jest jeszcze różyczka, którą weźmiemy teraz na odchodnym. No i czy ja tu dalej chcę stać? No kurde, nie wiem. Jednego wave'a mogę wziąć, ale czy tower chce progresować? No tak trochę ciężko chyba. No nie wziął się ten kanon, nie? Chyba nie. Dobra, no to jest za głęboko już. Bardzo niebezpieczna pozycja. Więc ja po prostu cofnę. Wezmę sobie blue buffa. Pinguję, żeby przypadkiem nie pomyślał, że ten blue buff jest dla niego. Tą Ashą. No teraz idziemy w maskę. Idę ugrać jeszcze creepy z mida. Ewentualnie. Dobra, idziemy bota wziąć wave'a. Dałby mi się trochę movement speed, tak szczerze. Wolny jestem. Ale co zrobisz? O! No niestety, no. Tego nie powstrzymam, nie? Może powinienem bardziej to respektować, co tu się dzieje. Ale no oni teraz hard stompują tutaj topside, że tamtych nie ma.
The end
Unlucky, ale close. Jakby to był Malzahar, który by dodał palenie, to są dead. Nice, dobrze. Ja mam TPK, ale ja po prostu w bota poszedł. Ja bym powoli zagrał Atakana. Atakan na Malzaharze jest taki OP, bo jak ziutki są na low HP i powoli się palą i Malefic Vision zabija jednego, potem typ wybucha, przeskakuje na drugiego, drugiego zabijasz, wszyscy się palą. Oj, piękne, nie? Dobra, przydałoby się pozbierać te podpłomyki, bo haste się przyda, zwłaszcza że go nie mam zbyt dużo. No to takie piękne, rzucasz AW i wave sam się puszuje cały. Pa, proszę bardzo, przepuszowane. A ja już gdzieś dalej. Upsi. Git. Uciekłem, ale konkretnie tutaj zrobili. A na tych dwóch zawodników akurat dałaby się maska, którą zeskipowałem, żeby mieć relaya i być bezpieczniejszym. Dobra. Ty. Chciałem go zerkować, ale nagle zniknął. Flashnął? Nie wiem, jaki był zamysł tej zagrywki tutaj zawodnika. Kurwa, nie dał się. 1700 potrzebuję. Dobra, go w to. Ale ten tu jest. No i kłopoty. Biegnę. Może mu pomogę. Dobra. O! Dobra, leży. Lecę i teraz może zaszuję tutaj? O! Dobra, po prostu wylecę w tower. Wywalone tam daszowanie w nich. Nie ma co świrować aż tak. O, ale dobry podrzut. I teraz powoli, powoli. Malefic Visions i Voidlingi. Dobra, wszyscy tu umierają. Nice. To taka powolna gra Malzaharem, stoisz sobie z tyłu. Wszystko sobie umiera. No i tak to się żyje, nie? I teraz na...
Ja przyszedłem do Bruce'a z
O kurwa.
No i Kremo, zabiłeś mnie.
Fajnym projektem, to stwierdził, że mu się nie chce i teraz nie chce brać udziału w czyichś projektach, gdzie jest tylko z niego beka. A co to był za projekt?
Projekt jest taki, żeby wziąć Random Bruce'a i przez cały następny rok uczyć go do matury, żeby Brusik w końcu podszedł do matury i ją zdał.
A było coś takiego, pamiętam, że chciałeś coś takiego zrobić.
Nie?
Myślisz, że nauczyłbyś go?
Myślę, że dalibyśmy radę.
Będę go przekonywał, że teraz na Kicku, że on mógłby mieć streama też z tego i dobrze by to poszło.
<laughs> Tak, no jakby taki byłby zamysł, nie? Że to byłoby u niego na Kicku, coś tam by szło na YouTube'a i tak dalej. I dla niego...
Nie, ja go przekonam, że to jest spoko.
No dobra!
Zablokowali mi dostęp do kont bankowych, bo pamiętacie, jak byliśmy
Czekamy na to. Ej, kurwa. Kliknąłem. Dobra, i teraz co? Maska kolejna? Cofka. I to byłby dobry projekt, nie? Co, bo nie chciał coś zrobić tym? Mogę go zerkować. Czego to zabijam tak od razu od buta? Chyba nie. Ale po co ta erka tej? Jainy? Dobra, w ogóle też taka trochę pajacerka się odwala. O kurwa, jak jeszcze flashnął po niego. Personalnie. Siema Tacos, witam. No i teraz robimy tak. Rzucam tu AW i proszę mi sfarmić całego wave'a. Dobrze, panie. Zadanie wykonane. Dlatego malzahar w takich spotach tak rozpierdala, nie? Jak 10, jak 3 wave'y creepów są obok siebie. Smoczek i buty 3. Ja czasami zapominam o tych butach 3. To jest najgorsze. One tu powinny wyskakiwać, jak je możesz kupić. Dobra, dalej. Ew. Nigdy nie pamiętam, czasem pamiętam, jak mam wczutkę dobrą, nie? Pomocy. Dobra, Erka w niego. Zsiemy go. Janna, lecz. Wypalony. Woo! Cofka i TP. A, mogę tu kupić buta. Spellslinger buta. Ja nie mam TPK. No to kurwa będzie długa droga. Zrobię, zdążę dojść, czy jest koniec gry? Chyba wygraliśmy. X9 Ahri Milio. Nie no, Janna wygrała tą grę. Zajebiście gościu zagrał Janną. Ten roam na mida w drugiej minucie, tam w trzeciej, to mi double killa dał. To już grać się mogli po tym. Bo ja brałem wave'a za wave'em. Siema Gaming 132, rzuć dla ciebie. To jest najważniejsze właśnie w Malzaharze, żeby jakoś dojść do momentu, jak masz Lost Chaptera. A po Lost Chapterze już jest z górki. Ja myślałem, że więcej obrażeń zrobiłem.